Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj chcę sobie z Wami porozmawiać o pewnej rzeczy, która dotyczy każdego z nas, która do, dotyczy każdego, każdego człowieka i albo jesteś tą osobą, albo masz tę osobę w swoim zasięgu. I kochani, chcę mówić dzisiaj o toksycznych osobach, toksycznych relacjach w naszym życiu, bo myślę, że każdy przynajmniej raz przeszedł przez taką relację i zawsze jest zastanawianie się, myślę pod koniec, czy ratować tą osobę, czy, czy nie, czy zostawić. I powiem Wam, że to bardzo, bardzo zależy. Ja nie będę się może opowiadać o konkretnych osobach w moim życiu, chociaż miałam takich kilka, albo i kilkanaście nawet. I to były relacje, które były toksyczne i które okazywały się toksyczne po długim, długim czasie tak naprawdę. Kiedy ja rozumiałam, że te osoby zamiast też dawać czegokolwiek, to tylko biorą. I najczęściej właśnie te relacje opierają się na tym, że ci ludzie są trochę jak takie pijawki energetyczne i one od ciebie biorą, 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 biorą i nic nie dają. A jak dają, to to jest bardzo kiepskie i bardzo liche i takie, o, taki ochłap, masz, odczep się. E, I wiecie, zawsze się zastanawiałam, bo to były dla mnie ważne osoby, to były dla mnie, e, dla mnie ważne, ważni przyjaciele, ważne przyjaciółki. E, I tak jak sobie myślę, to po prostu no, zrobili mi często świństwo po prostu i zrobili mi coś, co było niemiłe, nieodpowiednie i wypięli się na mnie, kiedy, kiedy ja chciałam pomóc. I wiecie, ja miałam na tak naprawdę kilka takich sytuacji mocnych w życiu, gdzie kto, chciałam komuś pomóc, albo, albo po prostu chciałam kogoś ostrzec, albo cokolwiek takiego się wydarzyło i to osoby się na mnie wypinały po iluś tam latach przyjaźni, iluś tam latach moich poświęceń dla nich, moich, mojego dawania swojego czasu, swoich jakichś tam może pieniędzy nawet, wiecie, inwestowania w tą przyjaźń, czy, czy po prostu moich nerwów i tego wszystkiego, moich emocji. I te osoby po prostu się odwracały od tak, bo nagle im coś nie spasowało, stwierdziły: nie, to nie, ty jesteś, ty, ty jesteś ta zła, daj mi spokój, nara. I wiecie, to bardzo bolało, ale ja się nauczyłam jednej rzeczy, że z toksycznymi osobami e, nie warto ich ratować, na zasadzie nie warto ich ratować swoim kosztem. I często my myślimy, że jeżeli jest osoba, która jest toksyczna, no też w serialach dużo jest takich, takich relacji, ale jest osoba u siebie toksyczna, która wiesz, że wysysa z siebie energię i zamiast ty po spotkaniu z nią jesteś bardziej zmęczony niż, czy zmęczona niż po prostu po spotkaniu z inną osobą. I to jest taka wskazówka, że to może być toksyczna osoba, że to może być osoba, która ciągle od ciebie bierze, a nic nie daje. Bo po spotkaniach z osobami nie powinniśmy wychodzić zmęczeni i to tacy, wiecie, o po prostu już macie dość wszystkiego, tylko powinniśmy wyjść właśnie też podniesieni. Nawet jeżeli jesteś introwertykiem, to ty po spotkaniu wychodzisz taki Naładowany, a nie wyładowany do zera. A wiecie, myślę, że my rzadko jesteśmy w stanie rozpoznać te osoby, dopóki one czegoś nie zrobią. A to trzeba tak logicznie podchodzić do takich relacji, do swoich przyjaźni w ogóle i podchodzić też do tego na zasadzie, że e, po prostu bierzemy i oczyszczamy swoje relacje i oczyszczanie swojego życia z toksycznych ludzi jest okej. Ty masz do tego pełne prawo, nie musisz się przyjaźnić ze wszystkimi, nie wszyscy muszą się z tobą przyjaźnić. I jeżeli ktoś na przykład wywołuje na ciebie emocjonalną presję, wywołuje na tobie właśnie taką presję, że albo ty musisz, bo, bo ty mi pomagasz, to wiecie, nie, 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 nie. Yy, swoim kosztem nie musisz pomagać. Ja mogę powiedzieć o... Ja miałam taką jedną najbardziej toksyczną relację, to mogę powiedzieć, że z moim tatą to nie była taka, wiecie, idealna relacja. I ja się nauczyłam, będąc dorosłą, i ja jedyną jaką decyzję podjęłam, to stwierdziłam, że on jest dorosły i on, jeżeli chce sobie pomóc, to sobie pomoże i da sobie pomóc i będzie chciał tej pomocy, ale jak nie, to nie i po prostu niestety tak musi być. My nie możemy decydować za innych, nie możemy brać odpowiedzialności za cudze życie i nie możemy przeżyć cudzego życia. A mam wrażenie, że my, szczególnie osoby, które są bardziej takie po-, podatne właśnie na odczuwanie na innych emocji i właśnie mające większą empatię, że my mamy problem z tym, żeby po prostu stanąć, powiedzieć, to jest jego życie, to jest jej życie, nie przeżyję za nią, za niego tego życia. I decyzje, jakie podejmuje, to są jego czy jej decyzje, a nie moje. I ja mogę oczywiście próbować namawiać do lepszych, ale jeżeli ktoś podejmie taką decyzję, a nie inną i ja wiem, że ona jest zła i ta osoba nawet wie, że jest zła, ale i tak ją podejmuje, to jest nie, nie okej i to nie jest moja sprawa. Nie biorę odpowiedzialności za cudze życie, chyba że to jest moje dziecko, to wtedy tak, ale, ale jeżeli to jest dorosła osoba, która jest świadoma swoich zachowań, swoich czynów, swoich wyborów, to ja nie biorę odpowiedzialności za taką osobę. To jest jej odpowiedzialność, tej osoby odpowiedzialność, żeby przeżyć swoje życie jak najlepiej, jak najbezpieczniej, czy, czy jakkolwiek będzie chciała. I ja nie muszę i nie mam prawa nawet brać odpowiedzialności za tą osobę, ponieważ to jest ta osoba. I wiecie, nawet w małżeństwie jest tak, że z jednej strony mamy tą odpowiedzialność, ale z drugiej strony też nie będę się katować za decyzję mojego męża, które podjął i które były bardzo nieodpowiednie i on wiedział, że mogą się tak skończyć. Po prostu, bo to jest zdrowy egoizm. Zdrowy egoizm polega na tym, że ty jesteś dla siebie ważny na tyle, żeby nie robić sobie krzywdy kosztem innych, że, że Nie, nie możesz zrobić, nie możesz zrobić czegoś takiego, że ktoś czegoś potrzebuje i ty odejmiesz sobie, żeby ta osoba miała, a ty nie będziesz tego mieć. Bo to nie jest zdrowe. Żeby pomagać, musisz mieć siły. I żeby, żeby pomagać właśnie, żeby wspierać, musisz najpierw ty być zdrowy. I to mówię psychicznie, emocjonalnie, sercowo, duchowo i w ogóle. W każdym aspekcie. Nie możemy, wiecie, może tak, z pustego i Salomon nie naleje, po prostu. I jeżeli tego nie masz, jeżeli nie masz chęci do życia, jeżeli nie masz, yy, nie masz zapału, nie masz tego czy tamtego, no to jak masz to dawać, skoro tego nie masz? Jeżeli nie masz w sobie miłości, radości, pokoju, yy, poczucia takiego szczęścia, no to jak masz, jak masz to dawać, jak masz się tym dzielić, skoro tego nie masz? A często osoby toksyczne będą brały, brały, brały i nie będą patrzeć, czy ty to masz, czy nie, ale będą chciały cały czas dostawać. Więc y, po prostu trzeba czasem przeanalizować swoje relacje i zrobić czystki. I powiedzieć pewnym osobom, że to jest koniec naszej relacji, e, lubię cię, możemy być nadal kolegami, jakimiś tam dalszymi, ale nie będziemy się przyjaźnić, ponieważ po prostu jest to dla mnie toksyczne i to jest nieodpowiednie. Mi za bardzo zależy i mi bardziej zależy niż tobie, a to nie o to chodzi w relacji. Ja chcę obopólnej relacji, obopólnej przyjaźni, obopólnej miłości, obopólnego szacunku. Ja tego chcę, żeby to było w dwie strony, ponieważ relacja działa w dwie strony. Ja daję i ty dajesz, ja biorę i ty bierzesz, a nie tylko ja daję i ja, ty bierzesz, albo ja biorę, a ty dajesz. Bo też możesz być taką toksyczną osobą. Może ktoś przyszedł do ciebie i powiedział właśnie, że słuchaj, nie jest okej, robisz to i to i to i nic nie dajesz w zamian, tak nie może być. I może trzeba się zastanowić, czy ja na przykład dla kogoś nie jestem toksyczna, bo czasem się tak może zdarzyć, czasem możesz robić to nieświadomie, ponieważ potrzebujesz czegoś, chcesz czegoś, jakby masz brak w swoim życiu i myśl, jakby chcesz, chcesz to skądś wziąć i przez przypadek bierzesz z innych ludzi. I wiesz, my, my też możemy być toksycznymi osobami, nawet nieświadomie po prostu. Więc to jest bardzo ważne, żeby, żeby gdzieś tam o tym myśleć i wiecie, zastanawiać się nad takimi rzeczami. Ja wiem, że nie musimy robić, nie robimy tego codziennie i nie musimy naprawdę robić tego codziennie, ale myślę, że na przykład raz na, nie wiem, na kilka miesięcy warto sobie usiąść i przeanalizować swoje relacje, przeanalizować ludzi wokół siebie, których masz, czy oni są dla ciebie dobrzy, czy nie, czy oni są pozytywni, czy negatywni, jak to wygląda, może masz przyjaźń, którą na przykład zaniedbałeś i przydałoby się to odnowić, wiecie, i to są różne takie rzeczy, które, które są, które są ważne.
I myślę, że, że po prostu to będzie najważniejsze, żeby po prostu analizować. I tak na chłodno. Ja nie chodzi tu o emocje, tu nie chodzi o to, żeby powiedzieć komuś, a ty jesteś toksyczny, straszny i okropny i nienawidzę cię teraz. To nie, zupełnie nie o to chodzi. Może warto z kimś porozmawiać, ale czasem warto powiedzieć po prostu, no nasze drogi się ewidentnie rozchodzą i to jest okej. Nadal cię lubię, nadal cię szanuję, ale to po prostu widać, że, że na-, nasze drogi się rozeszły. Gdzieś tam się rozmyliśmy i już nie będziemy się tak przyjaźnić jak kiedyś. I oczywiście, kiedy będziesz potrzebować, to jestem. Natomiast, y, to już nie jest to samo. I czasem po prostu trzeba to powiedzieć tak i to zupełnie wystarcza. Czasem trzeba porozmawiać dokładniej, dogłębniej, poszukać te, tego problemu, a czasem po prostu powiedzieć, no minęło tyle lat i już po prostu się nie dogadujemy na tyle, na ile myślałem, że będziemy. E, I po prostu to są takie różne rzeczy. I oczywiście dawajcie znać, jakie wy macie, jakie macie w ogóle podejście do takich osób, do toksycznych osób, czy mieliście takie toksyczne osoby w swoim otoczeniu, w swoich relacjach, czy może jednak jeszcze nie, a i obyście nie mieli, jak nie mieliście. Naprawdę obie, o, przysięgam, to było super, nie? Ale jeżeli mieliście takie, to podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Mam nadzieję, że, e, to, ten filmik zainspirował Was do, do właśnie przemyślenia, przeanalizowania swoich relacji. E, mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Oczywiście Was zapraszam do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, żeby mieć powiadomienia o każdym nowym filmie, który wychodzi w poniedziałek, środę i piątek. Oczywiście zapraszam Was na moje social media, gdzie możecie mnie zobaczyć. E, serdecznie Was tam odsyłam i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!